Szanowni Państwo i miłe osoby, witam Was w czytaniu na sierpień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dla osób spod znaku Panny, to znaczy dla tych, którzy w Pannie mają Słońce, ale też dla tych, którzy w Pannie mają ascendent, czyli znak wschodzący, planety osobiste, czyli Marsa, Wenus i lub Merkurego oraz Księżyc. Wszystkie te planety i światła i momenty w horoskopie urodzeniowym warto wziąć pod uwagę, nie tylko Słońce, bo Słońce nie, jakby nie opisuje całej naszej osobowości, całej naszej złożoności. Jesteśmy jakąś tam mieszanką tych wszystkich archetypów. Warto, warto o tym wiedzieć, warto na to zwrócić uwagę. Pamiętając przy tym wszystkim, że to czytanie i tak jest ogólne, czyli jest dla tysięcy ludzi. Bierzcie z niego, co rezonuje, resztę zostawcie. Jeżeli potrzebuwa-, potrzebu-, potrzebujecie <laughs> czytania dla siebie indywidualnego, to zapraszam na mój e-mail, to jest helixatar małpa gmail kropka com, on jest w opisie tego filmu. W opisie tego filmu znajdziecie również sposoby na wsparcie kanału, jeżeli coś takiego rozważacie, jeżeli Wam się podoba, to bardzo zachęcam. Jest Patronite, jest tutaj możliwość wejścia na YouTubie w takie mm, wspieranie. Ono jest połączone z pewnymi profitami. Możecie się też z tym zapoznać, jeśli macie ochotę. Są też inne sposoby, żeby mnie wesprzeć. Wszystko jest w opisie tego filmu. Wielkie dzięki za wszystko. Bierzcie, to już mówiłam, żeby brać co rezonuje, resztę zostawiać. To czytanie ma Was wspierać na różne sposoby, więc w tym zakresie niech to robi. I jeszcze zachęcam do zostawienia lajka i subskrypcji kanału, jeśli się Wam podoba, bo to zawsze też pomaga. Dobra, to panny. Zobaczymy, co jest dla Was. Przy okazji pannom słonecznym wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Sierpniowym pannom oczywiście. Wrześniowe dostaną swoje życzenia w odpowiednim momencie. Patrzymy, bierzemy sobie sześć kart. Spojrzymy, jaka jest ogólna jakby sytuacja w tym miesiącu, co jest wyzwaniem, co jest mocą, co robić, czego unikać. Z różnych stron się przyjrzymy tutaj energii. Ok. Ogólna energia tego miesiąca dla Was to jest siedem mieczy. Chyba Baran też miał siedem mieczy jako ogólną energię. To tutaj to się nazywa siedem głosów. Głosy związane są oczywiście z komunikacją, ale też z intelektem, umysłem, tym jak przetwarzamy informacje.
Um, no i co? Siedem mieczy mówi o takich działaniach nie wprost. Więc możemy my działać nie wprost, możemy być my odbiorcami działań nie wprost. Możemy o czymś nie wiedzieć, ktoś może mieć przed nami tajemnicę, my możemy mieć przed kimś tajemnicę. To jest trochę taka karta działania w cieniu, ee, udając coś innego, a w każdym razie nie rozgłaszając, tak? I czasami to jest potrzebne działanie, bo wiadomo, że jak się zachowujemy cicho, to nie wywołujemy alarmów na przykład, tak? Możemy coś, może nam się coś udać niepostrzeżenie, zrobić co inaczej, by w ogóle nie miało, nie miało racji bytu. To jest też oczywiście karta mocno pracującego intelektu, który szuka rozwiązania niesztampowego, nietypowego. To jest karta jak najbardziej nonkonformizmu, czyli takiego nie, nie podążania utartą ścieżką. Czasami mówi o szukaniu skrótów, a skróty czasami działają, a czasami bardzo nie <laughs> działają i wtedy człowiek tak naprawdę wpada w kłopoty, więc jest to ryzykowne też, nie? Tutaj to działanie. Siedem mieczy może też mówić o tym, że unikamy, unikamy podjęcia jakiejś decyzji jawnej, albo unikamy na przykład jawnego konfliktu. Jak najbardziej też możemy mówić o tym. Więc ta energia jest taka trochę e, ukryta, nie? Skryta. E, natomiast czasami właśnie mówi o, o dużym sprycie i o tym, że udaje nam się jakoś nieszablonowo wyjść e, z trudnej czy też nietypowej sytuacji. Zobaczymy, jak to się będzie rozgrywać na, na poziomie jakichś konkretów większych za chwilę. Najpierw zobaczymy, co tutaj stanowi dla nas wyzwanie. Wyzwanie rozumiem jako zachętę do rozwoju w miejscu, które jest dla nas nowe, niewygodne. E, tutaj mamy sąd. Okej. Sąd tak całkiem dosłownie nawołuje do zmartwychwstania, wykopania czegoś, co do tej pory było właśnie zakryte. Więc możliwe, że w tej atmosferze siedmiu mieczy, gdzie się działa tak trochę pod przykrywką, że wyzwaniem jest jednak się ujawnić, pokazać, to jest moje, to jestem ja, to ja to robię, to ja tutaj działam, tak? I to jest jedna strona sądu, taka właśnie odkrywkowa, a druga strona sądu, czy też inna po prostu strona sądu, to jest Poradzenie sobie z przeszłością to jest wzięcie odpowiedzialności za to, co się do tej pory wydarzyło w życiu, po to, żeby zamknąć jakiś etap. Jak każda dziesiątka i wielokrotność dziesiątki w tarocie, ta karta mówi o końcu cyklu i o tym, że żeby wejść do następnego, to trzeba jakoś zostawić, zostawić przeszłość za sobą. A często, żeby zostawić przeszłość za sobą, to trzeba ją uporządkować. Powybaczać na przykład ludziom różne rzeczy, powybaczać sobie różne rzeczy. Wymieść kurz spod dywanów, żeby naprawdę to, co zostanie, nikomu nie zawadzało, nikomu nie robiło przykrości. Nie było dla nas przede wszystkim ciężarem. Jeżeli mamy oblec się w nowe szaty, to te stare trzeba za sobą tak naprawdę, tak naprawdę zostawić, nie? Bez żadnych ukrytych połączeń. Więc wydaje mi się, że tutaj jest taki kontrast pomiędzy działaniem właśnie niejawnym a jawnym, między unikaniem konfrontacji a wejściem w konfrontację tak naprawdę. Być może właśnie na przykład z przeszłością, z jakimiś osobami z przeszłości. Między unikaniem jasnej odpowiedzi a daniem jej. Myślę, że to jest tutaj główna, główna oś tego wyzwania, bo chcemy pójść dalej. Kolejna karta powie nam, jaka jest wasza panny moc w tym miesiącu. Macie gwiazdę, to jest bardzo ładna, ładna karta i ładna moc, bo ona mówi, że widzicie cel dla siebie i to jest cel możliwe, że mocno uduchowiony, aspirujący, czy też namawiający was, popychający was w stronę aspiracji do bycia kimś więcej niż jesteście w tej chwili, nie? Do jakiegoś takiego wyższego ja w ogóle mam wrażenie. Bo gwiazda jest wysoko na niebie. Jest odległym światłem, do którego nie, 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 nie boimy się dążyć. Mimo że wiemy, że jest daleko, którego pragniemy, mimo że wiemy, że jest daleko. Więc to może być jakiś dalekosiężny cel, który wam przyświeca. Z gwiazdą często jest też połączone takie poczucie, że wiem, um, wiem, czuję, um, mam pewność, że wspiera mnie wszechświat w tym moim działaniu, w tym moim dążeniu, że to jest zgodne z jego wolą. Może pojawić się poczucie misji, poczucie właśnie połączenia z wszechświatem, poczucie takie, że wiem, po co się urodziłam, urodziłem, wiem, co jest moim zadaniem tutaj. I jest to też przyjęcie z pokorą swojego losu, więc tu jest zgoda generalnie. Tak, tak odczuwam tą gwiazdę jako zgodę na to, że teraz muszę pójść taką ścieżką. Może właśnie bardziej jawną.
To jest też zgoda na to, żeby dzielić się ze światem tym, co mamy najlepsze w sobie. Więc cokolwiek chcecie robić, wytwarzać, tworzyć, właśnie dzielcie się tym ze światem. I to jest dzielenie się zarówno na płaszczyźnie duchowej, jak i na płaszczyźnie materialnej. Więc każde wytwory wasze w jakiś sposób możecie poczuć, że są potrzebne światu i to was będzie napędzać do tego, żeby dążyć do tego swojego ideału, do tej swojej, do tego swojego dalekosiężnego celu. To jest bardzo ładna, napędzająca, taka trochę idealistyczna karta. Dobra, to co robić i czego nie robić, drogie panny? Macie tak, macie króla, króla buław, który się tutaj nazywa muzą inspiracji. No, sa, sama, <laughs> sama zbitka muza inspiracji mówi, co się tutaj dzieje, tak? Was przepełnia potrzeba istnienia i doświadczania i działania, tak? I to zachęca do tego, żeby działać odważnie, stanowczo, z wizją, żeby nie bać, nie bać się takiej sytuacji, że my jesteśmy dla kogoś natchnieniem, że jesteśmy dla kogoś inspiracją, tak? Dosłownie, muza inspiracji. Czyli może staniecie się dla kogoś muzą, jeżeli macie taką możliwość, wchodźcie w tą rolę. Wchodźcie w rolę osoby, która pokazuje cel, bo wy go widzicie, tak? Ta gwiazda mówi, że akurat wy widzicie ten cel, więc właściwy człowiek na właściwym miejscu. Ale nawet pomijając te aspekty takie inspiracyjne, tak? Czyli że ja napędzam innych do działania, to jest przede wszystkim karta w, w, takiego własnego realizowania się w działaniu, z dużą autentycznością i z dużą satysfakcją z tego, co się robi. Bo król buław to, co robi, robi dobrze. Naprawdę potrafi to robić dobrze. Więc taka mm, bardzo fajna, bardzo ładna, e, napędzająca jeszcze dodatkowo e, siła się tutaj pojawia. Czego nie robić, czego unikać? Tutaj mamy kartę Świat, e, Kosmos, która jest kartą zamykającą Wielkie Arkana. Ona jest ciekawa w kontekście tego przebudzenia, tak, tego sądu, który Wam wyszedł jako wyzwanie. <clears throat> I ona, dla mnie to one razem mówią, że jest za wcześnie na w ogóle kończenie jakiejś podróży, jakiegoś cyklu, jakiegoś projektu. Nie myślcie o tym. Nie myślcie o tym, żeby już w ogóle coś zamknąć. Raczej mam wrażenie, że To odnowienie, wykopanie czegoś, przebudzenie się, stanięcie w swojej mocy może Wam dać nowe pokłady inspiracji i nowe pole do działania. W związku z tym dążenie do zakończenia jest nie na miejscu po prostu. Że tak naprawdę odkryjecie jeszcze bardzo, bardzo dużo do zrobienia pomiędzy tym przebudzeniem a tym kosmosem. Kosmos to jest przeciwieństwo chaosu, czyli można powiedzieć, że jest to wszechświat uporządkowany, tak? W tym wszechświecie jest jeszcze bardzo dużo do uporządkowania, zdaje się mówić ta karta, więc bierzcie się do roboty. Zamiast już mówić, o dzień dobry, kończymy, tak? Tu już się nic, tu już więcej nic się nie da zrobić, niczego więcej się tutaj nie nauczę, nie mam tutaj pola do działania. Nieprawda, coś odkryjecie w tym czasie. W ogóle dużo wielkich arkan się Wam nagle zrobiło, bardzo mocne jest to czytanie. I z tego, co widać do tej pory, to myślę, że tutaj głównym Waszym zadaniem jest wyjść z jakiegoś cienia, przestać się ukrywać, przestać mataczyć, kombinować. Bardziej sobie pod górę niż komukolwiek innemu, mam wrażenie. Bardziej to jest ucieczka przed własną wizją, przed, przed własną wielkością, przed własnym talentem, przed własnymi możliwościami tak naprawdę. Przestańcie uciekać. Weźcie to w swoje ręce i, i pokażcie światu, na co was stać tak naprawdę, tak? Mówi to czytanie. Co z tego wyniknie? Koło, kolejne wielkie arkanum. Koło mówi o sukcesie, mówi o szczęściu, oczywiście mówi też o odmianie losu. Więc jeżeli wychodzimy z sytuacji siedmiu mieczy, gdzie jest tak mm, właściwie nie wiadomo jak i trochę kombinujemy i tak trochę nie wiemy, co robić, tak cofamy się przed jakąś decydu- decyzją konkretną, przed decydującym krokiem, to koło mówi, teraz możesz wskoczyć na skrzydła losu i one cię poniosą. Koło oprócz tego, że mówi, że jakby wszystko wpływa na wszystko i że jesteśmy częścią większej całości i w sumie nie wiadomo, ani nie wiadomo, jaki będzie wynik naszych działań, ani nie do końca wiemy, co, to, co tak naprawdę na nas wpływa, to ono też mówi o tym, że wiatr wieje w dobrą stronę dla nas. Tak, że ile byśmy nie byli na dole, będziemy na górze. To też oczywiście działa w drugą stronę, ile byśmy nie byli na górze, w końcu będziemy na dole, tak? Te, takie są właśnie koleje losu. Natomiast tutaj to zachęca do wzięcia takiej podwózki, według mnie, że macie prawdopodobnie, jak wejdziecie właśnie w to, w tą nową energię takiego swobodnego, swobodnego i jawnego tworzenia i działania, to pojawi się Wam dużo możliwości, dużo okazji, bo koło fortuny to jest też po prostu sprzyjające szczęście.
Więc wskakujcie na ten pociąg, który akurat zwolnił, żeby was zabrać, tak? To wymaga jakiegoś minimalnego wysiłku, powiedziałabym woli, że ja chcę. Ja chcę w tym uczestniczyć, ja chcę, żeby coś się zmieniło, ja chcę. I cykl rzeczywiście się zmienia. Mówię, to nie jest, to nie jest jeszcze totalny koniec, to jest następny obrót. I prawdopodobnie będziecie coś robić na wyższym poziomie niż do tej pory, tak? Bo ta pierwsza faza się skończyła. Dziesiątka mówi o końcu pierwszej fazy i początku drugiej. Więc coś się kończy w jakiejś formie, natomiast coś się też ewidentnie zaczyna w formie wyższej. Ok? Tak patrzcie na te zmiany, jako na zachęcenie do wskoczenia na wyższy poziom. Tak to dla Was widzę, moje drogie panny. Życzę Wam tutaj spełnienia tego pozytywnego scenariusza jak najbardziej. Powodzenia we wszystkich innych obszarach Waszego życia, bo oczywiście to czytanie absolutnie nie opisuje jego całości. Nie ma ani takich ambicji, ani takich możliwości, bo życie jest bardzo, bardzo złożone. Pamiętamy o tym. Natomiast, tak jak mówiłam, ucieszę się, jeśli wskoczycie na ten, na ten wyższy poziom. Dużo zdrowia i dopisującego szczęścia też Wam życzę. Jeszcze raz dziękuję za wsparcie, zachęcam do niego. Jeśli jeszcze nie daliście łapy w górę, to poproszę. I widzimy się w kolejnych czytaniach. Do zobaczenia.